Witajcie, kochani. Kontynuujemy. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kościół także dzisiaj zaprasza wszystkie swoje dzieci, aby rozważały i zastanawiały się, jak wielką wartość ma praktyka odpustów dla podniesienia poziomu życia jednostek, a nawet całej społeczności chrześcijańskiej. Aby krótko przypomnieć, co najważniejsze, pierwszym, czego uczy nas zbawienna praktyka, jest to, że złą i gorzką rzeczą jest opuścić Pana Boga. Wierni bowiem, gdy dostępują odpustów, rozumieją, że własnymi siłami nie mogą odpokutować za zło, które grzesząc wyrządzili sobie samym, a nawet całej społeczności, i dlatego pobudzają się do zbawiennej pokory. Następnie praktyka odpustów uczy, jak głęboko jednoczą się w Chrystusie. Jesteśmy z Nim złączeni między sobą i jak bardzo nadprzyrodzone życie jednostki może dopomóc drugim, aby i oni mogli łatwiej i ściślej zjednoczyć się z Ojcem. A zatem praktyka odpustów skutecznie zapala miłość i ćwiczy w niej w wyjątkowy sposób, gdy dostarcza się pomocy braciom spoczywającym w Chrystusie. Korzystanie z odpustów pobudza również do ufności i nadziei pełnego pojednania z Bogiem Ojcem. Sprawia to jednak tak, że nikomu nie daje sposobności do niedbalstwa i w żaden sposób nie zwalnia od wysiłku gorliwego wyrabiania dyspozycji wymaganych do pełnego zjednoczenia z Bogiem. Bo odpusty, choć są dobrami darmo danymi, jednakże bywają udzielane tak za żywych, jak i za zmarłych, tylko po wypełnieniu pewnych warunków. Do ich uzyskania wymaga się z jednej strony, żeby zostały spełnione przepisane dobre uczynki, z drugiej strony, żeby wierny miał konieczne usposobienie, mianowicie, aby kochał Boga, brzydził się grzechem, pokładał ufność w zasługach Chrystusa Pana i wierzył niezachwianie, że wspólnota świętych jest dla niego wielkim pożytkiem. Nie należy też zapominać, że wierni, zyskując odpusty, chętnie poddają się prawowitym pasterzom Kościoła, a szczególnie następcy świętego Piotra, klucznikowi niebieskiemu, gdyż im nakazał sam Zbawiciel paść trzodę i rządzić Kościołem.
Zbawienna więc instytucja odpustów przyczynia się na swój sposób do tego, żeby Kościół stanął przed Chrystusem bez skazy czy zmarszczki i aby był święty i nieskalany, cudownie zjednoczony w Chrystusie nadprzyrodzonym węzłem miłości. Gdy bowiem członkowie Kościoła oczyszczającego się prędzej zostaną przyłączone do Kościoła niebieskiego z pomocą odpustów, coraz bardziej i szybciej odnawia się przez odpusty Królestwo Chrystusowe, aż wszyscy zejdziemy się w jedności wiary i poznamy Syna Bożego, jako mąż doskonały na miarę wieku pełności Chrystusowej. Przeto, gdy Święta Matka Kościół, opierając się na tych prawdach, znowu zaleca swoim wiernym praktykę odpustów jako bardzo drogą ludowi chrześcijańskiemu w ciągu wieków, a także w naszych czasach, jak doświadczenie dowodzi, nie zamierza niczego ująć z innych środków uświęcenia i oczyszczenia, szczególnie z Najświętszej Ofiary Mszy Świętej i sakramentów świętych, zwłaszcza sakramentu pokuty, ani też z obfitych pomocy, które określa się jednym słowem jako sakramentalia, ani wreszcie z czynników pobożności, pokuty i miłości. Te wszystkie pomoce mają to jedno wspólne, że tym potężniej sprawiają uświęcenie i oczyszczenie, im ktoś ściślej jest złączony przez miłość z Chrystusem, głową, i z Kościołem, ciałem. Odpusty potwierdzają także prymat miłości w życiu chrześcijańskim. Bo odpustów nie można zyskać bez szczerej wewnętrznej przemiany i bez łączności z Bogiem, do czego dodać trzeba wypełnienie przepisanych uczynków. Zostaje więc zachowany porządek miłości, do którego włącza się darowanie kar na mocy przykładu ze skarbca Kościoła. Kościół upomina wiernych swoich, aby nie porzucali ani nie lekceważyli świętych tradycji ojców, lecz aby je przyjmowali ze czcią jako cenny skarb katolickiej rodziny i żeby ich słuchali. Pozwala jednak każdemu korzystać z tego rodzaju pomocy oczyszczenia i uświęcenia w duchu świętej wolności dzieci Bożych. Ustawicznie natomiast przywołuje im na pamięć te rzeczy, które do osiągnięcia zbawienia należy przenosić jako konieczne albo lepsze i skuteczniejsze. Żeby zaś samą praktykę odpustów podnieść do większej godności i znaczenia, Święta Matka Kościół uznał za słuszne, by wznowić pewne rzeczy w ich dyscyplinie i postanowił wydać nowe przepisy. Poniższe przepisy wprowadzają odpowiednie zmiany dyscypliny odpustów z uwzględnieniem również zdania Konferencji Episkopatów.
Rozporządzenie Kodeksu Prawa Kanonicznego i dekretów Stolicy Świętej o odpustach pozostają nienaruszone, o ile zgadzają się z nowymi normami. W przygotowaniu tych norm trzy rzeczy szczególnie wzięto pod uwagę: aby stanowić nową miarę dla odpustu cząstkowego, zmniejszyć odpowiednio liczbę odpustów zupełnych i sprowadzić do prostszej i godniejszej formy oraz uporządkować sprawy dotyczące tak samych odpustów rzeczowych, jak i miejscowych. Co do odpustu cząstkowego pominięto dawne określenie dni i lat, a wyszukano nową formę, czyli miarę, wedle której bierze się pod uwagę samą czynność wiernego spełniającego dzieło ubogacone odpustem. Ponieważ zaś chrześcijanin oprócz zasługi, która jest głównym owocem czynności, może dostąpić ponadto przez swój czyn odpuszczenia kary doczesnej, i to tym większej, im większa jest miłość działającego i wartość dzieła, postanowiono, żeby samą tę ilość odpuszczenia kary, jaką chrześcijanin uzyskuje swoim czynem, przyjąć za miarę odpuszczenia kary, którą władza kościelna hojnie dodaje przez odpust cząstkowy. Co do odpustów zupełnych, wydało się rzeczą stosowną zmniejszenie odpowiednio ich liczby, aby wierni należycie doceniali odpust zupełny i by go mogli uzyskać, mając odpowiednie dyspozycje. Mało się bowiem zważa na to, co częściej występuje. Mało się ceni to, czego nam obficiej użyczają. Wielu też chrześcijan potrzebuje odpowiedniego czasu, ażeby się dobrze przygotować do uzyskania odpustu zupełnego. Co do odpustów rzeczowych i miejscowych, to nie tylko ich liczba została zmniejszona, ale i sama nazwa została usunięta, aby jaśniej było wiadomo, że odpusty są przywiązane tylko do czynności wiernych, nie zaś do rzeczy lub miejsca, które są jedynie okazją zyskania odpustów. Co więcej, członkowie pobożnych stowarzyszeń mogą zyskać odpusty im właściwe przez wypełnienie przepisanych dzieł, nie wymaga się używania oznak. Normy. Odpust jest to darowanie wobec Boga kary doczesnej za grzechy, zgładzone już co do winy. Dostępuje go chrześcijanin odpowiednio usposobiony i pod pewnymi określonymi warunkami za pośrednictwem Kościoła, który jako szafarz owoców odkupienia rozdaje i prawomocnie przydziela zadośćuczynienia ze skarbca zasług Chrystusa i świętych.
Odpust jest cząstkowy albo zupełny, zależnie od tego, czy od kary doczesnej należnej za grzechy uwalnia w części czy w całości. Odpusty, czy to cząstkowe, czy to zupełne, mogą być zawsze ofiarowane za zmarłych na sposób wstawiennictwa. Na przyszłość odpust cząstkowy będzie oznaczony tylko słowami odpust cząstkowy, bez dodania jakiegokolwiek określenia dni albo lat. Wierny, który przynajmniej z sercem skruszonym wypełnia czynność obdarzoną odpustem cząstkowym, uzyskuje za pośrednictwem Kościoła odpuszczenie takiej kary doczesnej, jakie odpuszczenie dostępuje sam już na mocy swej czynności. Odpust zupełny można uzyskać tylko raz na dzień, z zachowaniem przepisu dla znajdujących się w obliczu śmierci. Natomiast odpust cząstkowy można zyskać więcej razy na dzień, chyba że coś innego wyraźnie zaznaczono. Dla dostąpienia odpustu zupełnego wymaga się wykonania czynu, do którego jest przywiązany odpust, i wypełnienia trzech warunków, którymi są sakramentalna spowiedź, komunia święta i modlitwa według intencji papieża. Wymaga się ponadto, aby wykluczyć wszelkie przywiązanie do jakiegokolwiek grzechu, nawet powszedniego. Tu przypominam, że ta modlitwa w intencjach papieża, nie w intencji papieża, czyli jakby nie za samego papieża, tylko w jego intencjach, które są przypisane na każdy miesiąc. Jeżeli brak jednej pełnej tego rodzaju dyspozycji lub jeżeli powyższe warunki nie są spełnione z zachowaniem przepisu dla mających przeszkodę, odpust będzie tylko cząstkowy. Trzy warunki mogą być wypełnione na wiele dni przed lub po wykonaniu przepisanego dzieła. Wypada jednak, aby Komunia Święta i modlitwa wedle intencji papieża zostały dopełnione w samym dniu, w którym się spełnia owe dzieło. Po jednej spowiedzi sakramentalnej można zyskać wiele odpustów zupełnych. Po jednorazowej zaś Komunii Świętej i jednorazowej modlitwie wedle intencji papieża uzyskuje się tylko jeden odpust zupełny. Czyli jeżeli byśmy chcieli każdego dnia zyskać odpust zupełny, to musimy każdego dnia przystąpić do Komunii Świętej, uczynić wymagany czyn, któremu przysługuje odpust zupełny, i każdego dnia odmówić modlitwę w intencjach papieża. Tak? Jeżeli chodzi o spowiedź, można ją odbyć rzadziej, no chyba że to jest, jeżeli nam przeszkodzi na przykład grzech ciężki, który pozbawia nas łaski uświęcającej, no to wtedy konieczna jest wtedy spowiedź.
Ale nie trzeba jej wtedy codziennie przystępować do spowiedzi, tak? Tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Warunek modlitwy według intencji papieża spełnia się całkowicie, jeżeli się odmawia wedle jego intencji jeden raz Ojcze Nasz i Zdrowaś. Poszczególni wierni mają jednak możliwość odmówienia jakiejkolwiek innej modlitwy stosownie do osobistej pobożności i przywiązania do biskupa rzymskiego. Tak, czyli albo możemy odmówić Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario, albo na przykład pod Twoją obronę lub każdą inną modlitwę, jaką sobie wybierzemy. Tylko wcześniej po prostu sobie wzbudzić to, że odmawiamy tą modlitwę w intencjach papieża. Przy zachowaniu w mocy udzielonej spowiednikom władzy wymienia osobom mającym przeszkodę, czy to przepisanej czynności, czy też warunków, ordynariusze miejscowi mogą zezwolić wiernym, nad którymi według prawa wykonują władzę, aby ci mogli uzyskać odpust zupełny bez aktualnej spowiedzi i Komunii Świętej, jeżeli zamieszkują miejsca, gdzie wcale nie można, albo przynajmniej jest bardzo trudno przystąpić do spowiedzi lub Komunii Świętej, oraz byleby wzbudzili żal doskonały i postanowili przystąpić do tych sakramentów przy najbliższej okazji. Nie stosuje się już podziału na odpusty osobowe, rzeczowe i miejscowe, aby jaśniej było widać, że odpusty przywiązuje się do czynności wiernych, chociaż te są nieraz związane z jakąś rzeczą lub miejscem. Podręcznik z wykazem odpustów zostanie ponownie zbadany w tym celu, aby odpustami były obdarzone tylko ważniejsze modlitwy i ważniejsze uczynki pobożności, miłości i pokuty. Spisy i zbiory odpustów zakonów, kongregacji zakonnych, towarzystw prowadzących życie wspólne bez ślubów, instytutów świeckich oraz pobożnych stowarzyszeń wiernych zostaną jak najprędzej poddane rewizji, tak że odpust zupełny będzie można uzyskać tylko w specjalne dni ustalone przez Stolicę Świętą na wniosek powyższego przełożonego zakonu lub gdy chodzi o pobożne stowarzyszenia na wniosek miejscowego ordynariusza. We wszystkich kościołach, kaplicach publicznych lub półpublicznych ci, którzy ich prawnie używają, mogą zyskać w dniu 2 listopada odpust zupełny, który wolno ofiarować tylko za zmarłych. W kościołach zaś parafialnych można ponadto zyskać odpust zupełny dwa razy do roku w święto tytułu kościoła i dnia 2 sierpnia, w który wypada odpust Porcjunkuli, albo w inny, stosowniejszy dzień do ustalenia przez ordynariusza. Wszystkie powyższe odpusty mogą być uzyskane albo w dniach wyżej określonych, albo za zgodą ordynariusza w niedzielę poprzedzającą lub następującą. Pozostałe odpusty przywiązane do kościołów lub kaplic zostaną jak najprędzej na nowo zbadane. Czynnością przypisaną do zyskania odpustu zupełnego przywiązanego do kościoła lub kaplicy jest pobożne nawiedzenie tegoż z równoczesnym odmówieniem modlitwy pańskiej i symbolu wiary, czyli Ojcze Nasz i wierzę w Boga. Wierny, który z pobożną intencją posługuje się przedmiotem kultu, krucyfiksem, krzyżem, różańcem, szkaplerzem, medalikiem, poświęconym należycie przez jakiegokolwiek kapłana, dostępuje odpustu cząstkowego. Jeżeli by zaś przedmiot kultu był poświęcony przez papieża albo któregokolwiek biskupa, wierny używający w pobożnej intencji tego przedmiotu może uzyskać także odpust zupełny w uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła z dodaniem jednak wyznania wiary w jakiejkolwiek formie uznanej formule. Chrześcijaninowi bliskiemu śmierci, należycie usposobionemu, Święta Matka Kościół łaskawie udziela odpustu zupełnego na godzinę śmierci, jeżeli brak kapłana, który by mu udzielił sakramentów i błogosławieństwa apostolskiego z przywiązanym odpustem zupełnym. <clears throat> Byleby ten wierny w ciągu życia miał zwyczaj odmawiania jakichkolwiek modlitw. Chwalebną rzeczą jest posłużenie się krucyfiksem lub krzyżem dla uzyskania tego odpustu zupełnego. W obliczu śmierci wierny może dostąpić tego odpustu zupełnego, chociażby już tego samego dnia uzyskał inny odpust zupełny. Przepisy prawne wydane o odpustach zupełnych, te zwłaszcza, które są zawarte w numerze 6, ale to już przeczytaliśmy, odnoszą się także do odpustów zupełnych, które dotychczas zwykło się nazywać toties quoties. Święta Matka Kościół, pełna troski o wiernych zmarłych, postanawia, żeby po zniesieniu jakiegokolwiek przywileju w tej sprawie nieść im pomoc jak najszerzej przez każdą ofiarę mszy świętej.
Nowe przepisy, na których się opiera zyskiwanie odpustów, zaczną obowiązywać po upływie 3 miesięcy od dnia, w którym niniejsza konstytucja zostanie ogłoszona w aktach Stolicy Apostolskiej. Odpusty przywiązane do używania pobocznych przedmiotów, które wyżej nie zostały wymienione, ustają po upływie 3 miesięcy, od którego ta konstytucja ukaże się w aktach Stolicy Apostolskiej. Wyniki rewizji winny być przedłożone Świętej <clears throat> Penitencjarii Apostolskiej w przeciągu roku. Po upływie zaś 2 lat od daty wyjścia tej konstytucji odpusty, które nie zostaną zatwierdzone, utracą wszelką moc. Chcemy, ażeby niniejsze nasze postanowienia i przepisy miały moc i skuteczność teraz i na przyszłość bez względu, o ile w ogóle trzeba to zaznaczyć, na konstytucje i zarządzenie apostolskie wydane przez naszych poprzedników oraz na inne przepisy osobnej nawet wzmianki i odwołania godne. I tu jest ten spis był napisany w Rzymie 1 stycznia 1967 roku. Dobrze, to by było na dzień dzisiejszy tyle. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Dziękuję, że jesteście, że chcecie wzbogacać swoją wiedzę duchową. Dziękuję za Waszą otwartość. Niech będzie Bóg uwielbiony.